Miliony dolarów pod jednym dachem, największe perfumowe targi w Europie Exscence, gdzie ceny perfum zaczynają się od stu euro. Ktoś chce pograć w ruletkę? szóstego dziewiątego marca biznesowe targi, gdzie niszowe, mniej znane marki próbują przekonać do siebie nowe sklepy i dystrybutorów. Jedna z marek, chcąc się wyróżnić, stworzyła ciekawy Discovery Set z opisem zapachu na wizytówce. Arabów nie zabrakło, rozpychają się na lewo i prawo na rynku europejskim. Spirit of Dubai znajdziecie na przykład perfumy za cztery pięć tysięcy złotych za flakon.
Ile kurwa?
Był również znany wam Armaf, który poszerza swoje portfolio o butikowe, ekskluzywne perfumy. Dostałem próbki, więc za jakiś czas zdam wam relację z ich nowości. Same targi są skoncentrowane wokół biznesu, dealowania, sprzedaży, promocji. Zatem nie jesteście tam mile widziani jako zwykły Kowalski. Nawet niektóre marki krzywo patrzyły na influencerów, którzy chcieli próbki na testy. Czwarty dzień targów jest otwarty dla wszystkich. Można przyjść z ulicy, powąchać, przetestować i kupić flakon. O ile wam się to w ogóle uda. Oprócz perfum pięknego Mediolanu znalazło się kilku moich fanów, którzy chcieli sobie zrobić ze mną fotkę.